Małgorzata Parys, dzień dobry. Czas na wydarzenia telewizji regionalnej, a dziś m.in. Zamiast papieru tony nielegalnego tytoniu.
W sumie zatrzymano 2600 kg tytoniu do palenia o łącznej wartości ponad 2 100 000 złotych.
Porysował 5 samochodów.
Straty oszacowano na łączną kwotę 11 500 zł. Podejrzany nie przyznał się do przestępstw. Teraz będzie musiał wytłumaczyć się przed sądem.
Ponad 2 tony tytoniu bez znaków akcyzy o wartości ponad 2 milionów złotych. Taką kontrabandę odkryto w busach, które jechały z Niemiec po dolnośląskim odcinku A4. Ładunek udało się znaleźć dzięki pomocy psa tropiącego.
Funkcjonariusze Służby Celno-Skarbowej z Wrocławia patrolowali autostradę A4.
Zatrzymali do kontroli busa jadącego z Niemiec. Według kierującego miał przewozić odpady papieru do przerobu. Jednak w trakcie kontroli z udziałem psa służbowego ujawniono tytoń w kartonach bez polskich znaków akcyzy. W podobnym czasie inny patrol na MOP Godzieszów zatrzymał kolejnego busa, który miał przewozić ten sam towar.
W obu busach znaleziono w sumie aż 20 kartonów z tytoniem bez znaków akcyzy.
W sumie zatrzymano 2600 kg tytoniu do palenia o łącznej wartości ponad 2 100 000 złotych. Uszczuplenie akcyzy to ponad 2,5 miliona złotych.
Obu kierowcom grozi kara nawet roku za więziennymi kratami, a poza tym bardzo wysokie kary finansowe. O ich dalszym losie zadecyduje sąd.
Przechadzał się parkingiem w Głogowie i postanowił porysować samochody. 63-latek wpadł jednak w ręce mundurowych i musi się liczyć ze srogimi konsekwencjami.
Właściciele samochodów mogą mówić o sporym pechu, bo ich pojazdy znalazły się najwyraźniej w nieodpowiednim miejscu o nieodpowiedniej porze. 63-latek szedł parkingiem i postanowił wyrządzić szkody.
W miniony piątek dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Głogowie otrzymał zawiadomienie dotyczące uszkodzenia pojazdów na jednym z parkingów poprzez zarysowanie powłoki lakierniczej ostrym narzędziem. Łącznie w ten sposób zniszczonych zostało 5 samochodów.
Na nieszczęście sprawcy znalazł się świadek jego wybryku i dzięki temu mundurowi szybko mężczyznę namierzyli.
Głogowscy śledczy mężczyźnie przedstawili w sumie 5 zarzutów dotyczących uszkodzenia pojazdów. Straty oszacowano na łączną kwotę 11 500 zł. Podejrzany nie przyznał się do przestępstw. Teraz będzie musiał wytłumaczyć się przed sądem, który może go skazać na 5 lat pozbawienia wolności.
Sąd może też nakazać głogowianinowi pokrycie kosztów napraw uszkodzonych przez niego samochodów.
Sześciu pijanych kierowców zatrzymano podczas akcji Alkohol i narkotyki. W sumie przebadali 858 osób. Rekordzista miał 2,5 promila alkoholu w organizmie.
Wśród zatrzymanych kierowców są dwaj mężczyźni, którzy do pracy przyszli na podwójnym gazie.
Dwie osoby wykonywały prace budowlane polegające na operowaniu koparkami w przedsiębiorstwie. Był to mężczyzna z terenu głogowskiego oraz mężczyzna z terenu górowskiego. Osoby zostały zatrzymane do policyjnej celi, ponieważ usłyszą zarzuty m.in. kierowania pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości, za co grozi kara do 3 lat więzienia. Usłyszą zarzut narażenia innych osób na niebezpieczeństwo z racji tego, że wykonywali swoje czynności zawodowe, będąc w stanie nietrzeźwości. Oraz jeden z mężczyzn posiadał dodatkowo aktywny zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych wydany przez sąd.
Poza tym na terenie powiatu lubińskiego policjanci zatrzymali jeszcze 4 pijanych kierowców.
Najmłodszy z mężczyzn wydmuchał blisko pół promila, co stanowi wykroczenie drogowe. Jednak z tego tytułu również ma zatrzymane prawo jazdy oraz sąd może orzec wobec niego zakaz prowadzenia pojazdów do 3 lat.
Pozostali kierowcy wpadli na terenach wiejskich powiatu lubińskiego. Zatrzymani to trzej mężczyźni w wieku od 30 do 48 lat oraz 28-latka. Niechlubnym rekordzistą tego dnia okazał się 46-latek, który w swoim organizmie miał blisko 2,5 promila alkoholu.
A w dalszej części programu zobaczymy jeszcze... Rolnicy sparaliżują ruch.
Z naszego rejonu rolnicy będą blokować wjazd na czwórkę i na eskę. I zaczynają od rana i to będzie do, nawet może nawet do 2 dni nawet.
Wspólnym śniadaniem wsparli kolegę.
Brakuje nam jego w rozmowach, w żartach. Brakuje po prostu jego obecności. Bardzo za nim tęsknimy.
Polscy rolnicy nadal protestują przeciwko polityce Unii Europejskiej czy podwyżkom podatków w kraju. Tym razem zamierzają paraliżować ruch przy legnickim zjeździe na autostradę A4 i drogę S3.
Rolnicy nie składają broni. Organizują protesty, sprzeciwiając się niekorzystnym, jak podkreślają, zapisom prawa w Europie i rosnącym kosztom w kraju.
Jeżeli za kukurydzę, za pszenicę oferują nam 600 zł, no to porównując do wszystkich kosztów to jest po prostu strata. No to jeżeli bym miał to wszystko tak sprzedać za takie pieniądze, no to ja bym poszedł z torbami, za przeproszeniem.
Rolnik ze wsi Krajów dodaje, że ledwie opłacił podatki, które wzrosły dokładnie o połowę. Nie zamierza biernie przyglądać się sytuacji i już jutro jego ciągnik pojedzie w kolumnie protestujących w Legnicy.
Z naszego rejonu rolnicy będą blokować wjazd na czwórkę i na eskę.
I zaczynają od rana i to będzie do nawet może nawet do 2 dni nawet, ale przynajmniej całą dobę to będą strajkować.
Przypomnijmy, rolnicy protestowali już, paraliżując ruch w wielu miastach w całym kraju. Protestuje także Europa, m.in. przeciwko bezcłowemu, nieograniczonemu importowi produktów z Ukrainy.
Sprzedawali kanapki i wodę na śniadanie, a zebrane pieniądze przeznaczą na leczenie Kuby. Uczniowie pierwszego ELO zorganizowali akcję charytatywną i chcą w ten sposób pomóc swojemu koledze.
Śniadanie z Kubą. Pod takim hasłem w pierwszym ELO w Lubinie odbyła się charytatywna akcja dla ucznia drugiej klasy. Przyjaciele oraz koledzy i koleżanki Jakuba Gracza sprzedawali kanapki, a całą zebraną w ten sposób kwotę przeznaczą na jego leczenie.
Jako najlepszy przyjaciel, można powiedzieć, Kuby z klasy, no to uważam go za naprawdę bardzo dobrego kolegę. W wielu ciężkich chwilach, można powiedzieć, pomagał mi i tak dalej. No i wydaje mi się, że taka dusza sportowca zawsze, no i trzymamy za niego kciuki po prostu, żeby jak najszybciej wrócił do nas i wspieramy jak możemy.
Kuba jest z naszej klasy i wspieramy go bardzo mocno. Chcemy już, żeby do nas wracał, więc nie jest to żaden problem dla nas po prostu. I bardzo fajnie, bardzo fajna akcja.
Na taką formę zdecydowaliśmy się, ponieważ jest to taka zdrowa inicjatywa, myślę, zamiast sprzedawania ciastek to właśnie kanapki.
Brakuje nam jego w rozmowach, w żartach. Brakuje po prostu jego obecności. Bardzo za nim tęsknimy.
Kanapki pomogli przygotować wolontariusze i zaprzyjaźnione firmy. Przysmaki rozchodziły się w błyskawicznym tempie.
Jestem dumna z naszych wspaniałych uczniów, którzy przygotowali się do tej akcji, którzy również wspierają tą akcję. Dziękuję również nauczycielom, którzy również nas bardzo mocno wspierają. Nasza szkoła przede wszystkim zawsze dołącza się do takich charytatywnych działań, bo wiemy, że pomoc zawsze wraca.
Kuba ma chłoniaka anaplastycznego i przebywa w klinice Przylądek Nadziei we Wrocławiu. Na razie nie wiadomo, ile pieniędzy będzie trzeba przeznaczyć na jego leczenie, ale koledzy już teraz rozpoczęli akcję pomocy.
To jest początek, dopiero jest rozpoznanie, pierwsze wlewy zostały podane, wyniki poprawiły się, więc to jest po prostu szczęście ogromne. Możliwe, że po 7 tygodniach teraz pojedzie na chwilę do domu, w końcu z mamą odsapnąć.
Akcja będzie kontynuowana także w innych szkołach. Kubie chcą pomóc uczniowie m.in. Zespołu Szkół nr 1 w Lubinie, Zespołu Szkół nr 2 oraz drugiego ELO i Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
Poradnia K w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych uroczyście otwarta. Specjalnie dostosowane i wyremontowane pomieszczenia wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt medyczny są gotowe na przyjęcie pierwszych pacjentek. To najwyższy standard w tego typu gabinetach.
Poradnia K w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych została oficjalnie otwarta. To część polkowickiej przychodni przeznaczona głównie dla kobiet.
Poprzesuwaliśmy ściany, wymieniliśmy instalacje, kupiliśmy nowoczesny sprzęt. Wszystko jest uszyte na miarę tak naprawdę na ilość pacjentek, które planujemy przyjmować. Mamy w końcu dwa gabinety ginekologiczne, a nie tylko jeden. Nasze położne mogą równocześnie obsługiwać panie ciężarne przy KTG i odbierać telefony i obsługiwać inne pacjentki, więc jest to wszystko zoptymalizowane. Jest już nowa pani ginekolog, która będzie kilka razy w miesiącu przyjmować i mam nadzieję, że docelowo na dwa gabinety, dwie pani ginekolog i dwóch panów będzie przyjmowało już niedługo i wtedy będą miały panie pełen wybór i komfort. Myślę, że już jest zapewniony, a wybór co do tego, czy będą chciały skorzystać z usług pana doktora czy pani doktor.
Sprzęt jest dostosowany do potrzeb na miarę XXI wieku.
Oprócz tych takich tradycyjnych, czyli badania ultrasonograficznego, pobierania cytologii, w tej chwili rozpoczęliśmy współpracę z Medicusem, pobieramy tak zwaną biopsję aspiracyjną i nie ma potrzeby, żeby pacjentka była kierowana do szpitala i żeby w szpitalu leżała.
Placówka przygotowuje się również do możliwości przeprowadzania diagnostyki endometriozy. Modernizacja poradnika trwała prawie 2 lata wraz z opracowaniem dokumentacji projektowej. Teraz jest nowocześnie, komfortowo, a co najważniejsze, poradnię dostosowano do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
To nie jest nic, co powinniśmy traktować jako coś szczególnego, ekskluzywnego. Wręcz przeciwnie, takie miejsca powinny być wszędzie w Polsce. Taka opieka powinna być zapewniona w każdej przychodni. I taką też zapewnia Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych. I takie też miejsce stworzyliśmy, aby kobieta czuła się tutaj komfortowo, aby czuła się dobrze zaopiekowana i przede wszystkim bezpieczna, bo w tych badaniach potrzeba i wrażliwości, i bezpieczeństwa dla pacjentki.
To jest początek inwestycji w kobiety, że tak powiem, polkowiczanki, ponieważ to jest tylko infrastruktura, ona jest już standardem u nas. Teraz przyjdzie kolej na programy zdrowotne stricte skierowane do kobiet i mam nadzieję, że to również będzie standardem w naszej gminie przez kolejne lata.
Mieszkanki Polkowic mogą teraz korzystać z sal dostosowanych również do prowadzenia zajęć ze szkoły rodzenia.
Panie uczą się ćwiczeń, oddychania, kąpieli, pielęgnacji noworodka, wiedzy na temat odżywiania, regularnych wizyt, jak przygotować pokój na przyjście noworodka. To jest dla nas historyczny dzień, bo ja naprawdę tyle lat pracuję i nareszcie doczekałam się, żeby w takich fantastycznych warunkach pracować z sprzętem.
Remont poradnika to koszt około 2,5 miliona złotych.
Już niebawem w Galerii Sztuki w Legnicy otwarcie wystawy Szkła Artystycznego Ekspresje. Jej autorem Adam Włodarczyk, witrażysta, wykładowca akademicki oraz, jak sam o sobie mówi, miłośnik szkła.
Wystawa Ekspresje powstała wraz z pracą doktorską Adama Włodarczyka. Autor wierzy, że w konkretnych miejscach jesteśmy podświadomie bombardowani bodźcami wizualnymi, które wpływają na naszą emocjonalność.
Głównym przejawem tej idei jest projekt 6 przeszkleń witrażowych do 6 wytypowanych obiektów architektonicznych, które widzimy tu na planszach, one będą też dobrze opisane. I do nich zaprojektowałem przeszklenia witrażowe, które są inspirowane ludzkimi emocjami.
Na ekspozycji znalazły się zatem projekty witraży w przestrzeni miejskiej, które jednak nie doczekają się realizacji z uwagi na różne przeszkody. Na tym rzecz jasna nie koniec.
To są witraże abstrakcyjne, geometryczne, są do tego jeszcze szkice malarskie, czyli tradycyjne malarstwo sztalugowe na płótnie, są też akwarele i pokazuję jako aneks do tej twórczości także moje projekty naczyń kryształowych.
Wernisaż wystawy Ekspresja już w piątek 22 marca o godzinie 18 w Galerii Sztuki w Legnicy, a w kwietniu warsztaty witrażu z artystą i oprowadzenie autorskie.
Dwie nowe figury pojawią się na szlaku zwierząt wymarłych. Uroczystość odsłonięcia odbędzie się w najbliższy czwartek w pierwszym dniu wiosny. Początek o godzinie 16.
Ogród zoologiczny zaprasza w najbliższy czwartek, by zobaczyć, jakie nowe figury pojawią się w Lubinie.
Figury będą dwie, jedna już stoi, w tej chwili jest zakryta, więc nie widać, cóż to za figura. Druga dojedzie także dzisiaj, dziś po południu wykonamy montaż, ale też będzie zakryta. I zapraszamy w czwartek od godziny 16 na szlaku zwierząt wymarłych. Wspólnie dokonamy odkrycia tych nowych figur, a o 16:15 i 17:20 wstąpi też gość specjalny, oczywiście związany ze światem dinozaurów.
W Lubińskim Ogrodzie Zoologicznym figury prehistoryczne pojawiły się od początku istnienia parku, czyli od 2014 roku. Systematycznie przybywało nowych i dziś jest ich kilkadziesiąt.
Że systematycznie dokładamy kolejne. Na początku szlak nazywany był szlakiem dinozaurów, ale z racji tego, że nie tylko figury dinozaurów tam się znajdują, kilka lat temu zmieniliśmy nazwę na szlak zwierząt wymarłych, bo są tam i dinozaury, i pterozaury, synapsydy, temnospondyle czy wymarłe ssaki.
Ogród można zwiedzać bezpłatnie codziennie od 7 do 18.
I tą zapowiedzią kończymy wydarzenia. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.